Witam wszystkich serdecznie. Tam w oddali tata jedzie traktorem. Jedzie podpiąć. Muszę zamknąć, bo pies jest na dworze. Jedzie podpiąć maszynę do sadzenia ziemniaków. Kokoszki pszenicę dostały. Ale głodomory by chciały wyjść tutaj jeszcze na zewnątrz, no ale niestety teraz nie wyjdą. Niestety teraz nie wyjdą, będziemy traktorem przejeżdżać. Tam w oddali tata będzie maszynę podpinał. A ja idę do piwnicy powyjmować ziemniaki do sadzenia. Tam chyba mamy, z tego co kojarzę, Bella Rosę i Melodię. Nie wiem, czy tam coś jeszcze rodzice dokupili, jakąś odmianę. No w każdym razie, słuchajcie, maszynę trzeba przesmarować. Traktor jest przygotowany. Dzisiaj mamy pogodę odpowiednią. <clears throat> Słońce świeci. Także śmiało można traktorem wjeżdżać w pole. No i co? No i słuchajcie, mam nadzieję, że już jakichś tam niskich temperatur bardzo nie będzie, że ziemniaki ładnie powschodzą. No i nie będzie żadnych niespodzianek. Ja się, słuchajcie, biorę do pracy i zapraszam do oglądania. Jutro, znaczy jutro, no wy to już będziecie oglądać w niedzielę. A ten odcinek złożę z dwóch części. Dzisiaj coś nakręcę. A jak ładnie pszczółka pracuje z pyłkiem. Zbierają pyłek pszczoły z wierzby iwy. Co ciekawe, tam na ten dereń w oddali, no to widziałem, jak pszczoły latają, nie miały na obnóżach pyłku. Najprawdopodobniej no, zbierały z niego nektar, no bo cóż innego. Taki dereń raczej <clears throat> jakiejś żywicy chyba, czy wody raczej też za nim chyba nie było. No nie, na pewno nektar. Nie ma co tutaj dużo myśleć na ten temat. No, coraz bardziej mi się to, słuchajcie, zaczyna podobać. Coraz bardziej mi się to zaczyna podobać. Wszystko, wszystko ożyło. Tutaj widać po aronii jagoda kamczacka też już powoli zakwita. Nawet tam widać w oddali trzmiel czy bąk tam lata na nią. Tu jakieś agresty, porzeczki. Wszystko, wszystko niedługo, słuchajcie, ruszy. Dobra, bo zaraz ochrzan dostanę, się za dużo rozgadałem. Idę te ziemniaki wyjmować z piwnicy. Włączę się przy sadzeniu. Jeszcze raz zapraszam do oglądania. No nie, zobaczcie, gdzie ona wyszła. Te kury to mnie osłabiają. Słuchajcie, muszę im podciąć teraz skrzydła, bo już no, fruwają wszędzie. <laughs> Niedługo to mi na dach wyskoczy. Uciekaj stąd, sio! Ciekawe, co zrobi teraz.
Uciekaj! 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 Dobrze jest!
Jedź. No i tak, słuchajcie, będziemy kończyć. Tutaj teraz tata trójkę na niskiej skrzyni zapodał, bo ta Bella Rosa, wiadomo, są duże ziemniaki. Musieliśmy poprzekrawać, no i wylatują z tych, nie wiem, miseczek, czy jak to się tam nazywa, w sadzarce. Ciężko się sadzi ogólnie Bella Rosę. Tym bardziej, że no my mamy swoje sadzeniaki. I tak jak mówiłem, niestety, znaczy niestety, albo stety, no były same duże ziemniaki, jeżeli chodzi o Bella Rosę. Melodia była mieszana. Ja, słuchajcie, idę zobaczyć do odkładów, jak tam pszczółki latają. Jutro zajrzę do pszczół. Nie wiem, jak to będzie. Czy będę w stanie, bo dzisiaj mam wieczorem imprezę. Nie wiem, jak się będę jutro czuł. No ale zioła muszę podać. Choćbym, no nie wiem, w jakim stanie był. To wiecie. No odkłady, słuchajcie, latają pszczoły. Zaraz przybliżę. Zobaczymy, czy coś noszą. No jest, widać żółty pyłek na obnóżach. Na odnóżach. No dobra, jeszcze palec włożyłem, jak zwykle w obiektyw. No, przyroda się, słuchajcie, budzi do życia. Widać po drzewach. Niedługo, myślę, zakwitną mirabelki, wiśnie. No już jeszcze chyba przyszły tydzień tylko ma być chłodny. I później ma być pogoda. I później ma być pogoda. Może jak się uda gdzieś zamówić, jak mi się uda gdzieś zamówić matki, no to zrobię trochę wcześniej odkłady.
No i muszę te ule, kurczę, dorobić ze styroduru, tylko brakuje mi czasu. Znowu teraz w tym tygodniu idę na 12 godzin. Także ten czas mam ograniczony. No, słuchajcie, bo ja zapomniałem o jednej najważniejszej rzeczy. Tradycyjnie chciałem Was zachęcić do dawania łapek w górę bądź w dół. Jeżeli się komuś nie podobało, chciałem zachęcić nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. No i zapraszam do oglądania. Sezon, słuchajcie, uważam za rozpoczęty, także będzie się działo. Wbijajcie na kanał, niedługo będzie więcej. Naprawdę jest, słuchajcie, super. Tam widać w oddali, tam paska pszenicy nie dosiałem. Dziki przyszły, poryły. No ale to niedługo zgryzę i wsadzę tam grykę. Tam po drugiej stronie też będę sadził grykę. No i mam nadzieję, że słuchajcie, pszczoły z tego skorzystają, a ja w tym roku spróbuję tą grykę wymucić kombajnem. Zobaczymy, jak to pójdzie. No słuchajcie. O, kamień muszę zabrać. Jak w tym roku się nie uda, to się uda na przyszły. No. Zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pierwszy raz w tym roku będę grykę siał. Zawsze, zawsze, słuchajcie, jeżeli nie uda mi się wymucić, no to pszczoły skorzystają, nie? No dobra, pora obiadowa, trzeba iść na obiad. Później jeszcze mam przy samochodzie robotę, muszę jechać, koła wyważyć. No i jak się uda, to jeszcze może zajrzę do pszczół albo przy kurach coś będę musiał porobić. Niedługo też obornik trzeba wywozić, wiecie jak jest. Roboty te ciepłe pierwsze dni, jak jest wiosna, jest bardzo dużo. Także przydałoby się, żeby doba miała 48. No. Dobra, muszę rozpiąć maszynę. Zapraszam do oglądania.